Cześć! Dziś zapraszamy Was na wyjątkowy spacer po Chęcinach. Zajrzymy na zamek oraz do kamienicy Niemczówki. Na koniec wybierzemy się do Podzamcza, na dwór starostów chęcińskich. Chęciny to około czterotysięczne miasteczko położone piętnaście kilometrów od Kielc w województwie świętokrzyskim. Miasto położone jest między pasmem chęcińskim a pasmem zelejowskim Gór Świętokrzyskich. Naszą wycieczkę rozpoczynamy z rynku w Chęcinach, który prawdopodobnie powstał w okresie największego rozkwitu miasta, czyli na przełomie czternastego i piętnastego wieku. Wokół rynku znajdują się kamienice. Niektóre z nich posiadają cechy zabudowy sięgającej nawet piętnastego wieku. W centralnej części rynku możemy zobaczyć pomnik króla Władysława Łokietka, a tuż za nim drogę wprost na zamek. Ruszamy więc tą drogą, mijając kościół świętego Bartłomieja. Warto o nim wspomnieć, ponieważ został wzniesiony najprawdopodobniej równocześnie z lokacją miasta, czyli przed rokiem tysiąc trzysta dwudziestym piątym.
Idzie Sylwia. W swoich bucikach na obcasach.
Nie było w planach dzisiaj zamku. Zamek jest ponad planami. Miał być tylko kajak. A w kajaku nie płynęłam w tych butach.
W butach.
Zapraszamy na zamek w Chęcinach. Jeden z popularniejszych zamków w Polsce. Amen. Dzień dobry. Witamy Was serdecznie i pozdrawiamy z województwa świętokrzyskiego. Jesteśmy właśnie na zamku w Chęcinach. Zamek królewski, który znajduje się na szczycie wzgórza o wysokości trzysta sześćdziesiąt siedem metrów, zbudowany na przełomie trzynastego i czternastego wieku.
Pierwsze wzmianki o warowni pochodzą z czasów Władysława Łokietka, po śmierci którego pieczę nad warownią objął Kazimierz Wielki. Zamienił on zamek w niezdobytą przez ponad dwieście pięćdziesiąt lat królewską fortecę, znacznie go rozbudowując.
Wówczas był to obiekt wysokiej rangi, ośrodek życia politycznego. Przyjeżdżali tutaj rycerze na swoje zjazdy, a król Łokietek zdecydował się nawet zdeponować tu skarbiec korony w obronie przed krzyżakami.
W szesnastym wieku zamek zaczął podupadać. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku Sejm zarządził przeniesienie ksiąg ziemskich z warowni do położonego u jej podnóża chęcińskiego kościoła. W tysiąc sześćset siódmym roku, w czasie rokoszu Zebrzydowskiego, fortyfikacje zostały zniszczone, a zabudowania spalone. Zamek na krótko odzyskał dawną świetność po przebudowie zainicjowanej przez starostę chęcińskiego Stanisława Branickiego. Jednak już w latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt piąty do tysiąc sześćset pięćdziesiąt siedem został doszczętnie zniszczony, najpierw przez Szwedów, a następnie przez szturm oddziałów Rakoczego. Dzieło zniszczenia dokończyła w tysiąc siedemset siódmym roku kolejna okupacja szwedzka. Od tego czasu zamek nie podniósł się już z ruiny.
Sylwia jak zawsze przy kasie. Nic tam nie widać.
Słuchajcie, jeszcze w ogóle z tym miejscem związana jest legenda, którą Wam za chwilę opowiem. Jest to legenda o Bonie Sforzy, która była żoną Zygmunta Starego. No, miała ona nie najlepsze relacje ze swoim synem, Zygmuntem Augustem. E, I kiedy jej mąż zmarł, postanowiła opuścić nasz kraj, wrócić do Włoch i zabrać ze sobą wszystkie skarby.
Eee, jednak tak się stało, że podobno tych skarbów było tak dużo, że przejeżdżające wozy przez mostek nad rzeczką, nad rzeką Nidą, nie wytrzymały tych ciężarów i po prostu się zarwały. No i część skarbów przepadła. No i podobno jest taka legenda, że Bona Sforza chodzi tutaj po tych murach i szuka swoich skarbów. Czy jest to prawda? Nie wiem. My jej tutaj dzisiaj nie spotkaliśmy. Może robi to w nocy, kto wie.
Co się tak bawi?
Gilotyna. Chcesz spróbować? Bartek mnie znowu tu uwięził. To sadysta.
A nie za niewinność.
No jak nie? Tylko za niewinność.
Uh-huh.
Zawsze siedzę za niewinność.
Tak, jak każdy więzień.
No.
I opuszczamy zamek w Chęcinach. Weszliśmy jedną stroną, wyszliśmy drugą. I schodzimy na dół, na rynek. Po drodze towarzyszą wam takie armaty z innej epoki trochę niż sam zamek. Ale bardzo fajnie, ciekawie jest w Chęcinach.
Losy warowni nie były również obojętne Stefanowi Żeromskiemu, który pisał o Chęcinach w swym dzienniku z lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, a także Henrykowi Sienkiewiczowi, który opublikował list w sprawie ochrony ruin. W Polsce międzywojennej ogromny wkład w uratowanie zamku wniósł ówczesny burmistrz Chęcin, Edmund Padechowicz. Przeprowadził on mimo skromnych funduszy szereg prac zabezpieczających budowlę przed zupełnym zniszczeniem. Po drugiej wojnie światowej odrestaurowano wieżę, na jednej z nich urządzając punkt widokowy. Podczas prowadzonych przez ostatnie lata prac adaptacyjno-renowacyjnych budowla została zabezpieczona w formie trwałej ruiny.
Kamienica Niemczówka to perełka renesansowej zabudowy mieszczańskiej Chęcin. Jej powstanie datowane jest na rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty. Informuje o tym zachowany portal drzwiowy nad wejściem do sali małej. W najstarszej części mieści się Centrum Informacji Turystycznej i Historycznej Gminy Chęciny. W zabytkowych podziemiach kamienicy Niemczówka zaaranżowana została wystawa stała reprodukcji zdjęć skręconego przez Jerzego Hoffmana w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku filmu pod tytułem Pan Wołodyjowski. Nie jest ona przypadkowa. Ekranizacji słynnego z Sienkiewiczowskiej trylogii Oblężenia Kamieńca Podolskiego dokonano właśnie w pobliżu średniowiecznego Zamku Chęcińskiego. Wprost z Zamku Chęcińskiego udajemy się do Podzamcza, gdzie znajduje się bardzo ciekawy obiekt. A mowa o dworze starostów chęcińskich, który znajduje się tuż przy Centrum Nauki Leonarda da Vinci, około trzy kilometry od zamku w Chęcinach.
Nad wejściem nasze motto: ad honorem patriae, ad utilitatem civium. Dla uhonorowania ojczyzny, dla umocnienia jej obywateli.
Przy wejściu oglądać możemy okazały portal z marmuru chęcińskiego. Zabytkowy dwór starostów chęcińskich w stylu barokowym został wybudowany w siedemnastym wieku na polecenie Stanisława Branickiego, ówczesnego starosty chęcińskiego. Wcześniej siedzibą starosty chęcińskiego był zamek w Chęcinach. Budynek został wzniesiony w miejscu folwarku o charakterze obronnym między tysiąc sześćset piętnastym a tysiąc sześćset dwudziestym rokiem.
W ostatnich latach zostały przeprowadzone prace rekonstrukcyjne, w wyniku których niszczejący dwór odzyskał swój dawny blask. Dziś mieści się w nim centrum konferencyjno-szkoleniowe. Jednak możliwe jest jego zwiedzanie z przewodnikiem. Goście mogą wraz z przewodnikiem obejrzeć odrestaurowaną dwukondygnacyjną część główną, łącznik oraz oficynę. Obok dworu znajdują się dwa stawy, będące pozostałością dawnej fosy obronnej. Przed wejściem do budynku oglądać możemy malownicze ogrody włoskie. Ogród ten jest trzecim co do wielkości ogrodem barokowym w stylu włoskim w naszym kraju. W odległości około dwustu metrów od dworu znajduje się ponad trzystuletnia Aleja Lipowa oraz Brama Triumfalna, która jest unikatem na skalę światową. Wzniesiona została w tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym roku, by upamiętnić triumfy króla Jana trzeciego Sobieskiego.